Czujesz się ciągle zmęczony, masz trudności z koncentracją, a może twój nastrój zmienia się bez wyraźnego powodu. To mogą być objawy niedoboru jednej, bardzo ważnej witaminy, B dwanaście. Mimo że jest mała, jej rola w naszym organizmie jest ogromna. Co ciekawe, wiele osób nawet nie podejrzewa, że ma jej za mało. Dziś porozmawiamy o wszystkich korzyściach, jakie niesie ze sobą witamina B dwanaście, zarówno dla ciała, jak i dla umysłu. Dlaczego jest tak ważna dla energii, pamięci, metabolizmu i zdrowia serca? Jeśli słyszałeś o niej, ale nie wiesz dokładnie, co robi lub jak zadbać o jej odpowiedni poziom, zostań ze mną do końca. Ta wiedza może naprawdę odmienić twoje zdrowie, zwłaszcza jeśli jesteś weganinem, wegetarianinem lub masz więcej niż pięćdziesiąt lat. Wyjaśnimy to wszystko prosto i konkretnie. Witamina B dwanaście, znana także jako kobalamina, należy do grupy witamin z kompleksu B i pełni kluczowe funkcje w organizmie. Uczestniczy w produkcji czerwonych krwinek, działa na układ nerwowy i bierze udział w tworzeniu D N A. Bez niej komórki nie działają prawidłowo. Lekki niedobór może powodować zmęczenie, osłabienie i problemy z koncentracją. Poważniejsze niedobory prowadzą do mrowienia w rękach i stopach, problemów z pamięcią, depresji, a nawet do anemii megaloblastycznej. Co najgorsze, objawy często pojawiają się dopiero po dłuższym czasie, co utrudnia szybką diagnozę. Nasze ciało nie potrafi samodzielnie wytwarzać witaminy B dwanaście. Musimy dostarczać ją z pożywieniem lub suplementami. Główne źródła to produkty pochodzenia zwierzęcego, czerwone mięso, drób, ryby, jajka i nabiał. Dlatego weganie i wegetarianie są najbardziej narażeni na niedobory. Dodatkowo osoby z problemami trawiennymi, jak przewlekłe zapalenie żołądka czy zespół jelita drażliwego, mogą mieć trudności z jej wchłanianiem, nawet jeśli jedzą odpowiednie produkty. Dobra wiadomość jest taka, że suplementacja jest prosta, bezpieczna i bardzo skuteczna, ale powinna być prowadzona pod okiem specjalisty. Witamina B dwanaście nie tylko wspiera energię i zdrowie psychiczne, wpływa też na serce. Pomaga obniżać poziom homocysteiny, aminokwasu, który w nadmiarze zwiększa ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Utrzymywanie odpowiedniego poziomu B dwanaście chroni serce, zmniejsza stany zapalne i poprawia stan naczyń krwionośnych. To działanie jest ciche, ale bardzo skuteczne. Jeśli w twojej rodzinie występowały choroby serca, tym bardziej powinieneś zwrócić na nią uwagę. Witamina B dwanaście ma także ogromny wpływ na pracę mózgu. Badania pokazują, że jej odpowiedni poziom poprawia pamięć, jasność umysłu i może zapobiegać chorobom neurodegeneracyjnym, takim jak Alzheimer.
Dzieje się tak dlatego, że uczestniczy w tworzeniu osłonki mielinowej, rodzaju izolacji dla nerwów, która przyspiesza przekazywanie sygnałów między neuronami. Bez tej osłonki układ nerwowy działa gorzej i wolniej. Dlatego, jeśli zależy Ci na sprawnym umyśle i dobrej pamięci w starszym wieku, nie możesz jej ignorować. Masz ponad pięćdziesiąt lat? Uwaga! Wraz z wiekiem nasz organizm coraz gorzej przyswaja witaminę B dwanaście. Nawet jeśli dieta jest dobra, niedobory są wtedy bardzo częste. Dlatego warto regularnie badać jej poziom i ewentualnie rozważyć suplementację. Dotyczy to również osób, które przez długi czas przyjmują leki takie jak omeprazol czy metformina. One też mogą obniżać wchłanianie B dwanaście. W wielu przypadkach niedobór rozwija się przez lata, zanim pojawią się poważne objawy. Nie warto czekać. Co więc zrobić, aby zadbać o poziom B dwanaście? Po pierwsze, porozmawiaj z lekarzem i zrób badanie krwi. Jeśli wynik będzie niski, suplementacja doustna lub domięśniowa pomoże szybko wrócić do normy. Ale uwaga, nie stosuj jej na własną rękę. Nadmiar B dwanaście jest rzadki, ale zawsze lepiej dostosować dawkę indywidualnie. Jeśli jesz dużo produktów zwierzęcych, prawdopodobnie twój poziom jest dobry, ale kontrola raz na jakiś czas nie zaszkodzi. Pamiętaj, lepiej zapobiegać niż leczyć. Jeśli dotrwałeś do końca, gratulacje. Dbasz o swoje zdrowie świadomie i to się liczy. A teraz twoja kolej. Sprawdź swoją dietę, porozmawiaj z lekarzem i podeślij ten film komuś, kto może tego potrzebować. Wiele osób latami cierpi na zmęczenie, depresję czy problemy z pamięcią, nie mając pojęcia, że chodzi tylko o jedną witaminę. Dobrą wiedzą trzeba się dzielić. A jeśli chcesz więcej takich materiałów, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek i zostaw lajka. Twoje zdrowie zasługuje na taką troskę.